W kontekście tego, co działo się na parze euro-dolar 1 września 2009 roku, zobaczmy, jak to wszystko wyglądało na ujemnie skorelowanej parze dolar do franka szwajcarskiego. Otóż tutaj sytuacja była bardziej czytelna, przede wszystkim z jednego względu. Otóż mieliśmy tutaj jedną bardzo, bardzo czytelną formację zapowiadającą wzrosty. Otóż była to formacja głowy z ramionami. Jeżeli spojrzymy tutaj, mieliśmy lewe ramię, głowę, kolejny wzrost, spadek jako prawe ramię, no i wystrzał kursu, jak to przy formacji RGR bywa, ponieważ na parze euro-dolar spodziewaliśmy się spadków, no to na franku powinniśmy spodziewać się wzrostów. Jak widzimy, oprócz tej czytelnej formacji głowy z ramionami, którą tutaj mieliśmy, jako prawe ramię uformowała nam się podobnie jak na euro-dolarze, uformowało nam się coś na kształt formacji harmonicznej. Ponieważ nie tyle proporcje są też istotne, co po prostu kształty. I wtedy cały ten wzrost mogliśmy uznać za impuls, następnie ten spadek jako korekta, zygzak ABC. No i oprócz tego właśnie formacja głowy z ramionami, impuls w górę, zygzak ABC, no to wszystko to wskazywało na to, iż będziemy mogli być świadkami dosyć mocnych wzrostów, które nastąpiły. No i teraz podobnie jak na eurodolarze możemy mieć taką sytuację 1, 2, 3, 4 i dalszy wzrost jako fala piąta. Jednak najistotniejsza dzisiaj była ta formacja głowy z ramionami, która była bardziej czytelna niż na parze euro-dolar, ponieważ tam spodziewaliśmy się spadków, tutaj mieliśmy czytelną formację głowy z ramionami i także coś, co przypominało formację harmoniczną, czyli zwykłą korektę zygzak, łącząc i dwie pary walutowe, i tutaj te dwie formacje cenowe, można było również spokojnie szukać pozycji długich. Dziękuję bardzo.